Leafem. <clears throat> Jestem przy autostradzie E6, McDonald's Munkedal i ładowarka Recharge. Piękne słoneczko wyszło. Baterii już 81%, moc 13 kg, 19 minut się ładuje. Można jechać dalej. Ale chciałem Wam opowiedzieć, jakie to przygody miałem, bo generalnie to już według planu powinienem być w Trelleborgu albo w Ystad, a mi brakuje jeszcze 400 km tam, czyli jakieś 8 godzin jazdy. Bo po pierwsze musiałem się trochę przespać. Nie da się 24 godziny jechać w pełnym skupieniu. Po drugie, jak wjechałem do Szwecji, pierwsza ładowarka miała działać według aplikacji, ja podjeżdżam, a tam cisza. Nie ma zasilania. Ekran czarny. Nie działa ładowarka, a tu była jedyna w okolicy z CHAdeMO. Więc pozostało mi typ drugi, 3 godziny odpoczynku, żeby dojechać do kolejnej ładowarki właśnie tu, gdzie jestem. A tutaj duża wilgoć po nocnych opadach i CHAdeMO nie chciało zaskoczyć. Kolejne półtorej godzinki na typie drugim. <clears throat> Na szczęście mam kabel typ drugi, typ pierwszy, więc jakoś to zadziałało. CHAdeMO już zaskoczyło dzięki pięknej pogodzie, więc można jechać dalej. Do usłyszenia w kolejnych transmisjach.